Buongiorno. Temat do K W M-owców, słuchajcie. Dlaczego niektórzy z Was usłyszeli, że spotkamy się za parę lat, tak jak ja bym porzucał jako kapitan tonący statek? Nie dlatego, że porzucam statek, ani nawet, że, że on tonie, tylko znowu problem integracyjny i problem obrośnięcia w piórka i nabycia doświadczeń, na które ja nie mam wpływu, dlatego że tak naprawdę wy decydujecie o tym, jak szybko i które doświadczenia absorbujecie. Ja wam mogę wskazać kierunek. Tego nie rób, rób to, bo cię to rozproszy, albo stracisz czas, albo nie posuniesz się naprzód. Nie posuniesz się naprzód, zaraz wam wyjaśnię, w jakim kryterium, w jakim sensie naprzód się posuniesz. Otóż większość z was, która lamentuje mi tam potem na social mediach, na messengerach, na whatsappach, że wola Boga, musimy w tych Niemczech pracować, Hans tam ciśnie od ósmej do szesnastej, dwa tygodnie urlopu, no jest dramat, tak? Chcielibyśmy mieć coś swoje, chcielibyśmy móc sterować swoim życiem. Słuchajcie, jeżeli chcecie sterować swoim życiem, to nawet gdyby was, wam Hans dał wór pieniędzy na odprawę w tych waszych posadach, niczego to nie zmieni, dlatego że wasz mental nie dorósł do tego, żeby te pieniądze mądrze wydać. I to widać po Niemcach, świetnie Anglikach, ile oni zmarnowali tutaj w tej dzikiej dolinie, gdzie, jak to powiedziała wam Amerykanka, people are crawling to the grave, ile oni zmarnowali dziesiątek tysięcy euro, dlatego że wydawało im się, że rozumieją życie i wiedzą, jak tutaj będą żyli, bo żyli w Anglii, przecież w Niemczech to tu życie wygląda tak samo, tylko jest cieplej i figi rosną, nie? Ich wtopy to są, słuchajcie, jak stąd do Los Angeles i my na tym oczywiście zarabiamy. My zarabiamy na ich arogancji i bezmyślności, tak? Na ich bucie, że oto oni tu przyjechali, będą rządzić. Niczego nie porządzili sobie, tylko jeszcze zbankrutowali, niektórzy potracili domy, musieli stąd się wynosić, tracili rodziny, wizy, wszystko tracili. Tracili właśnie ze względu na swoją arogancję. Więc problem integracyjny to jest gigantyczny problem. I jeżeli unikacie integracji, wydłużycie ten proces. Czyli ktoś z was, kto przywozi pieniążki z Polski, bo mu wygodnie, z Niemiec, a tutaj tylko bywa. Oczywiście integruje się tak jak te drzewka, kurde, w, w półmetrowym domku zapuszczają korzenie w tej kamienistej ziemi. W ogóle się nie integruje. Przez pięć lat będzie dwa listeczki wypuszczał, a potem zobaczy, że stracił pięć lat swojego życia. Dlatego po to mamy, słuchajcie, wizy nasze, wizę A dla tych, co przyjechali i oglądają, wizę B dla tych, którzy się osiedlili na swoim pierdolniku i pracują, tak? Pracują naszych klientów, czyli uczą się rzeczywistości. Uczą się na błędach innych, słuchajcie. Ten wielki przywilej uczyć się na błędach innych. Oni mają wizę B i na tym zasadniczo ich kariera w K W M-ie może się zakończyć i najczęściej się kończy, tak? <clears throat> Wiza B to jest mam gdzie mieszkać, jestem na tyle zintegrowany, wdrożony, znam jakieś tam języki, że mogę pojechać do klienta, zrobić jakąś usługę i zasadniczo znam realia na miejscu. Na tyle, na ile to możliwe w ciągu paru lat. To jest wiza B. Teraz będzie jesień, słuchajcie, będą nasze walne zebrania kolejne, jesień i na wiosnę. Będziecie mogli aplikować o wizę B. Jeżeli spełniacie kryterium, parę osób z Was spełnia te kryterium, czyli posiada swoją ziemię, pracuje, są zintegrowani, um, chcą się uczyć i faktycznie jakoś im to wychodzi. I oni dojdą. Oni się douczą i oni dojdą do tego momentu. Natomiast cała reszta, że tak powiem, ignorantów, czy nawet imbecyli, którzy tu na mnie pokrzykują, pohukują i co ty tu masz, co ty sobie tu wyobrażasz, ja nie będę, słuchajcie, nikim tutaj wierno poddańczym, żadnym twoim padawanem, nie nazywaj mnie w ten sposób. Oni będą walić głową o te kamienie, słuchajcie. Będą walić głową o te kamienie, będą przerzucać te kamienie bezmyślnie, będą tracić energię, dlatego że znowu fundamentalna sprawa. Arogancja, pycha, czyli przeciwieństwa wartości na wizy B. Przypominam, jakie są wartości na wizę B. To jest odwaga, żeby tu przyjechać i postawić coś na jedną kartę. To jest, słuchajcie, <clears throat> lojalność, w takim sensie, że nie rozwalasz tego, co tu spotkałeś, tylko działasz z nami, tak? Nie doprowadzasz do roztrwonienia czy rozproszenia energii w postaci, nie wiem, pieniędzy, tylko pieniądze zostają w naszej rodzinie K W M-owej przede wszystkim, a jak się nie da, no to idą na zewnątrz, wiadomo. I słuchajcie, <clears throat> pokora, kwestia fundamentalna, szacunek, szacunek nie mi, <laughs> bo mi to, tak powiedziałem, koło pyty lata, ja sobie pojadę do Cigonioli i mogę sobie z ubawem patrzeć na wasze tutaj podrygi, tak? To jest szacunek do tego, że ten człowiek, nawet jeśli jest tu wieśniakiem, tak? Nawet jeśli tu ciupiesz w pomidorach, on może być dużo lepiej zorientowany niż ty. Dlatego, że on widział po swoim dziadku, widział tu po innych Angolach czy Niemcach, czym się skończyły podrygi takich jak ty. Więc to jest ten, ten szacunek do tego człowieka i do tego, że możesz wszystkiego nie wiedzieć. I słuchajcie, ja, ja oczywiście też wszystkiego nie wiem i co sezon mnie coś tu zaskakuje. Myślałem, że będzie tak, jest inaczej. Teraz rozbieram źródła odnawialne, tak? Bo fajne były, jak nie było w ogóle kabla, jak jest kabel, to tak naprawdę jest to kula u nogi, żeby to utrzymywać. I ostatnia wartość <clears throat> to jest, słuchajcie, godność. Godność to jest bardzo trudno zdefiniować, może nagramy o tym film. Godność polega na tym, że nie biegniesz do pierwszego pełnego żłoba. Czyli <laughs> jak Niemiec, Austriak, Szwajcar nasypie, to ty mówisz, o, tam jest wypłata pięć tysięcy euro, lecimy tam, kurde, na zmywak. Słuchajcie, ja też pracowałem, też zmywałem kieliszki w tym sezonie. Bo był cel, był sprint i trzeba było dobiec do pewnej sumy, tak, żeby mieć zamek w Cigonioli nowy. Ja też przed tym się, słuchajcie, wzbraniam, ale czasem trzeba to zrobić. Natomiast godność polega na tym, że ty wiesz, Że twoje życie jako samodzielnego człowieka na ziemi, w klanie lub rodzinie jest więcej warte niż to, co sypie Globs. I nie, nie lecisz za tym, co sypie, bo przez to, że on sypie, a ty masz brak godności swojej i brak szacunku do swojego życia, wolności i czasu, to jesteś potem takim piórkiem, co go zawiewa na wietrze, taką marionetką na sznureczkach, którą on sobie co pandemię będzie, słuchajcie, tutaj yy, tresował. Więc to są wartości na wizę B i te wartości musicie mieć. Tam mogą być jakieś drobne braki i praca nad nimi, ale one zasadniczo muszą być. Te wartości pozwalają wam tutaj się uczyć. Jeżeli nie ma tych wartości, no ja mówię, idź i działaj sam, tak? Idź i działaj sam i nie trać na mojego czasu, moich yy, godzin spędzonych na Messengerze. Słuchajcie, teraz ja jestem dostępny. Ja odpisuję wszystkim, yy, nawet tym, co mnie denerwują. Yy, czytam te wasze komentarze o braku mikrofonu. <clears throat> Słuchajcie, yy, jestem dostępny na kanałach, dzielę się swoją wiedzą, ale przyjdzie taki moment, że przestanę, bo nie miałem po prostu czasu. Zostanę wypromowany gdzieś do innej rzeczywistości, będę musiał walczyć o inne rzeczy, o przyszłość K W M-u za lat siedem, czternaście, dwadzieścia lat i nie będzie już czasu na, na uczenie ignorantów. To będą was uczyć inni, którzy tutaj wyszli odpowiednio wysoko w hierarchii, pewne rzeczy będą już rozumieć świetnie. To zostanie jakby im oddane. To jest, to jest naturalna droga każdej szkoły. Tak? Wy utrzymujecie, tak jak ja utrzymywałem, słuchajcie, swojego mistrza w Osłoninie, którego tożsamości się prawdopodobnie nigdy nie dowiecie. Utrzymywałem tego człowieka, dlatego że on poświęcił swój czas, który mógłby użyć na zarabianie pieniędzy i na dorabianie się z bogactwa dla siebie, poświęcił ten czas, żeby wyuczyć mnie. Więc naturalne jest, że przez prawo równowagi, czy, czy odwdzięczenia się, czy rekompensaty, wy dajecie to, żeby ten człowiek mógł ten czas wam poświęcić. To nie wynika z tego, że ja sobie nie potrafię, słuchajcie, na życie zarobić. I ja sobie tutaj mogę żyć bardziej dostatnio, mniej dostatnio, sprzedać to, sprzedać tamto. Mogę sprzedać, słuchajcie, mapy do nieruchomości, mogę sprzedawać swoją wiedzę, tak jak sprzedają inni na webinarach i na innych, słuchajcie, yy, internetowych wynalazkach. Natomiast jest pewne rozgraniczenie, tak? Czyli to, co znosicie wy, to jest K W M. Nawet ten fotel, co przynieśliście kiedyś w Osłoninie, albo skrzynkę, albo, słuchajcie, kocyk. Kiedyś może w Cigonioli zapobieże temu, że wam dupsko zmarznie. I to jest majątek K W M-u. Ja mam do tego stosunek obojętny, tak? Tak jak powiedziałem, rozgraniczam majątek swój i majątek K W M-owy. Dlatego, że co sobie nazbieracie, to będzie. Jeżeli chcecie mieć więcej, nazbierajcie więcej. Jeżeli obejdziecie się tym, co jest i uważacie, że to wam wystarczy, żeby tą drogę obrać i nabrać tam prędkości, nie przynoście nic, tak? Mówię, mnie wystarczy.
Droga. Dlaczego droga jest taka wyboista? Dlatego, że jesteście w zniszczonym kraju i to, że tam jedzie piękny pociąg albo jest nowa autostrada, to zwiedzie tylko głupca. Słuchajcie, jesteście w kraju podbitym, w którym tubylec jest niewolnikiem. I to nie wynika z tego, że wszędzie w globalizmie obecnie tubylec jest niewolnikiem, bo nie w każdym kraju jest tak samo. Popatrzcie sobie na Francuza, który z rodziną, z żoną, dwiema córkami sobie płynie jachtem na Lazurowym. Trochę daleko macie do niego, nie sądzicie? Utną wam jedną, dwie, trzy wypłaty i wasz system ekonomiczny się przekręca. I to jest to, z czego wychodzicie. To jest wasz, to jest wasza czarna dupa. I idziecie chociaż tam, gdzie ten Francuz. Wiadomo, że nie musicie skończyć z jachtem, może tak to nie pójdzie, ale pójdzie lepiej. I dlatego ta walka jest taka nierówna. Musimy być inteligentniejsi od nich, bo <laughs> jesteśmy do tyłu. A jesteśmy do tyłu, bo taką mamy niestety historię nieszczęśliwą. Dobra, kończymy ten odcinek i nagram jeszcze jeden dla padawanów i o padawanach.